Cześć, witam Was na kanale Przetrwaj z Michałem. Dzisiaj taki szybki, krótki filmik, a mianowicie chcę Wam pokazać, jak zrobić takie, ja to tak nazywam, takie ognisko rakietowe. Coś w rodzaju takiego ogniska Dakota, tylko że z wykorzystaniem takiej małej skarpy w terenie. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Tu jak widzicie, mam taką małą skarpkę, którą wykorzystam do zrobienia ogniska rakietowego, czyli tu wykopiemy dziurę, tu wykopiemy dziurę i będzie taki fajny kominek. Biorę się za robotę. Jak widzicie, moje ognisko rakietowe jest przygotowane. Z góry dziura, tu o, dołek. Proszę bardzo. Tu mam przygotowany kawałek brzozy i tylko tak demonstracyjnie Wam pokażę, jak zapalić. Dołek dokładamy. To nam się będzie fajnie kopcić. Zrobimy sobie, tu można sobie zrobić fajny ruszcik z patyczków i można coś na tym fajnie upikcić. Teraz to szybko podpalę, żebyście widzieli, jak to się gore. Gdzieś mam zapalarę, już szukam. Użyję dzisiaj zapalniczki tego kawałka brzozy i będziemy. Teraz się wezmę do rozpalania mojego ognia. Kora brzozy, zapalniczka. Ładnie się pali. Wrzucam tu od góry. Wezmę kamerę do ręki, żebyście lepiej widzieli. Widzicie, rozpala się ładnie. Możemy dokładać od góry, czy też od dołu. A najlepiej na początku sobie rozłożyć od góry. Tu mamy cuk, więc dobrze się pali. Dzisiaj tylko kawałek kory. Tak jak mówię, tu nam od dołu wpada powietrze, podnieca nam ogień, żeby się dobrze palił. I w razie potrzeby można je szybko zgasić. Wystarczy zasypać z góry, zasypać z dołu i po sprawie. Ognia nie było. Nasze ognisko szybko zgaszone i możemy się ewakuować. To tak, na dzisiaj to mamy tyle. Posprzątam tu po sobie, zasypię do końca te moje rakietowe ognisko, które żeście przed chwilą widzieli. A tak przy okazji, jak będzie Wam się nudzić przez lato i wakacje, to zapraszam Was na takie małe 12-godzinne, 24-godzinne Szkolenia survivalowe. Jesteś zainteresowany? Pisz pod materiałem, pisz na Facebooku. Zapraszam. Do zobaczenia dzisiaj i widzimy się gdzieś w terenie. Cześć!